Pieczywo przepięknie wyrosło. Mój bochenek... Aaaa! Takiego miejsca w sieci jeszcze nie było. Na moim YouTubie nie tylko znajdziecie turbo smaczne przepisy, ale także i morze porad oraz wskazówek, jak szybko coś upichcić. Będzie też mnóstwo śmiechu i zabawy. Zapraszam. Hej, moje kochane głodomory. Wiecie co? Jest wiele posiłków, które kojarzą mi się z rodzinnym pałaszowaniem, ale jeden zasługuje na wyjątkowe uznanie. Mówię tutaj o pysznym, chrupiącym, pachnącym chlebie. A do niego dwa proste smarowidła. Podstawą dobrego pieczywa oczywiście jest jak najwyższej jakości mąka. Ja tutaj mam mąkę dwa tysiące, czyli mąkę razową. Dodajemy wszystkie suche składniki, czyli odrobinę soli, łyżeczkę drożdży instant, no i jeszcze, żeby te drożdże miały pożywkę, musicie dodać cukru. Uważam, że genialnym dodatkiem do pieczywa jest siemię lniane. Dosypuję tutaj jedną trzecią szklanki. Dosypcie też koniecznie otrębów. Wszystkie suche składniki teraz dokładnie wymieszajcie. Po czym do tej suchej masy musicie wlać pół litra ciepłej wody. Pamiętajcie, że nie może być to wrzątek, bo inaczej drożdże nie zadziałają. Taka właśnie powinna Wam wyjść konsystencja ciasta. Chodzi o to, żeby one się odklejało od dłoni. Aby chleb nie przykleił się do foremki, trzeba ją wyłożyć papierem do pieczenia. Pokażę Wam teraz fajny patent. Najpierw na ten papier wyrzućcie sobie całe ciasto. Teraz je można delikatnie już uformować i dopiero wrzucić do foremki. Po czym, aby równomiernie ciasto się rozprowadziło, musicie kilkukrotnie uderzyć tą foremką o blat. Ciasto teraz przykrywacie ściereczką i odstawiacie dosłownie na pół godziny, żeby wyrosło. Najlepiej w jakieś ciepłe miejsce, czyli blisko kuchenki. Ja w tym czasie zajmę się przygotowaniem szybkiego i pysznego smarowidła. Pokażę Wam super prostą pastę z sera feta, pieczonego czosnku oraz jogurtu. Ser feta umieśćcie w blenderze. Trzeba do niego dodać łyżkę jogurtu oraz łyżkę mascarpone. Mascarpone sprawi, że smarowidło się stanie takie aksamitne, delikatne i okrągłe w smaku. A tutaj mam upieczony czosnek i te piękne, skarmelizowane ząbki czosnku dorzucam do blendera. Trzeba to tylko delikatnie jeszcze doprawić. Odrobinę soli oraz pieprz. I dosłownie trochę waszej ukochanej, ulubionej oliwy. Pozostało już to tylko zmiksować. Ale piękny ma kolor, niesamowicie też pachnie, a jak wasza? U mnie ten zapach tego delikatnego, pieczonego czosnku jest fenomenalny. Pamiętajcie, że jemy oczami, więc dobrze zawsze troszeczkę udekorować świeżym ziołem taką pyszną, piękną serową pastę. Skoro pierwsza pasta już gotowa, to czas wrzucić pieczywo do pieczenia. Zerknijcie tylko, jak wyrosło. Haha, należy go posypać słonecznikiem oraz siemieniem lnianym.
I teraz za pomocą palców zamoczonych w zimnej wodzie skrapiam cały bochenek. Dzięki tej zimnej wodzie ta skórka stanie się jeszcze bardziej chrupiąca podczas pieczenia. Ten przepięknie wyrośnięty bochenek musicie wrzucić do pieca. Bochenek teraz powinien się piec dwadzieścia minut w piekarniku nagrzanym do dwustu stopni. To ja zabiorę się za drugą szybką pastę, a wy razem ze mną. Baba ganusz to pasta, którą z reguły przygotowuje się z pieczonych bakłażanów z dodatkiem różnych przypraw oraz pasty tahini, czyli pasty sezamowej. Z tej puszki gwarantuję Wam, że wychodzi zawsze pyszne. To jest pierwsza firma, pierwsza marka na rynku, którą w puszkach reklamuję. Uwierzcie mi, musi być naprawdę dobra. Przerzucam ją do miski i dodaję jeszcze odrobinę pasty tahini. Pamiętajcie, że pastę tahini zawsze trzeba zamieszać. Ja uważam, że odrobinę jeszcze trzeba dosolić. Teraz tą pastę, podobnie jak tą serową, przekładacie do miseczki. Delikatnie należy pastę skropić limonką. Polewam odrobiną oliwy. Całość jeszcze posypię zatarem. Jest to jedna z moich ulubionych kompilacji przypraw. Mam nadzieję, że wasze pasty też już są gotowe i tak przepięknie wyglądają. A wy teraz się odwracacie na nóżce i biegniecie do piekarnika sprawdzić, jak wasz chleb. Mój bochenek przepięknie wyrósł. Spójrzcie tylko, jak ładnie z każdej strony jest popękany. Jestem pewien, że wasz chleb wygląda równie apetycznie. Mam do was taką małą prośbę. Wyślijcie mi fotki swojego chleba, jak wam wyszedł. Wrzućcie na Instagram, bo sam jestem ciekaw. Nadszedł czas na jeden z najpiękniejszych dźwięków w kuchni. Oj, tak. Mm, delikatnie go zamoczę w smarowidle. Mm. Jak już przestaniecie odpływać, delektując się tym niebiańskim smakiem, to koniecznie zasubskrybujcie mój kanał. Dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowymi przepisami. Z chleba, który Wam pozostał, możecie przygotować bardzo szybką i prostą przystawkę. Na patelni, na oliwie najpierw przesmażcie czosnek z odrobiną świeżych ziół. Teraz wrzućcie porwane kromki chleba i jeszcze chwilę smażcie, aż się pieczywo przyrumieni. Na samym końcu posypcie ulubionym, długo dojrzewającym serem. No i gotowe.